Cześć, witam serdecznie widzów kanału G M P Garaż Moja Pasja. Na szczęście nie jest to ta panda, którą naprawiam już od dłuższego czasu. I ten film nie był w żaden sposób zamierzony, natknąłem się na ten obrazek zupełnie przypadkiem i no, wstrząsnął mną, bo jak zobaczyłem samochód tak rozbity, no pomyślałem sobie o skutkach takiej jazdy. No i uznałem, że może warto powiedzieć kilka słów dla nas wszystkich, żebyśmy sobie zdawali sprawę z tego, że wsiadając do samochodu mamy komfortowe warunki, wciskamy pedał gazu i co się dzieje? Jedziemy sto na godzinę. sto na godzinę oznacza, że w ciągu sekundy przejeżdżamy prawie dwadzieścia osiem metrów. Jeżeli zdarzy się kraksa i ten samochód ma zderzenie czołowe z takiej prędkości, żeby wyhamował, to potrzeba mu osiem setnych sekundy w bardzo krótkim czasie. Wtedy przyspieszenie, ujemne oczywiście, wynosi trzysta osiemdziesiąt sześć metrów na sekundę kwadrat. Siła, jaką człowiek wtedy ma swoją masą, to jest ponad dwie i pół tony, to jest dwa tysiące siedemset kilogramów. I teraz popatrzcie, przy pięćdziesięciu na godzinę mamy czas zatrzymania dwa razy większy, przyspieszenie cztery razy mniejsze. Siła, jaka jest wtedy przy hamowaniu, to tylko niecałe siedemset kilogramów. To daje nam szansę na przeżycie. Dlatego no, chciałbym, żebyście jednak mieli świadomość, że prędkość zabija. I z tym Was pozostawiam. Kolejna rzecz to jest belka tego przedniego zawieszenia. I tutaj znowu niespodzianki, bo jak zdjęliśmy tą belkę, to się okazało, że tutaj od góry jest wycięty otwór. Tak, tak to było zrobione, tak wyszło od fachowca. Zostawione to było w ten sposób, że tutaj już kiedyś wygniła ta blacha. No i ktoś wstawił taki kawałek, dosłownie kawałek, bo tam widzicie, jest taki kawałeczek, tam nie wiem, cztery na pięć centymetrów wstawiony od środka. Tutaj tylko przyspawane z góry, no i tak się trzymało. Dzięki Bogu koło nie odpadło, przejeździło do końca, ale tu nawet już się komuś nie chciało tego lekko przyszlifować, tylko tak jak tam ze spawu wyszło, tak zostawił byle jak. Tam szczelina. No tu wchodzi wahacz, czyli to, tu nie ma tak naprawdę żartów, bo tutaj jest zamocowany, w tym jest całe koło. Także to powinno być zrobione dobrze. Nawet wybić było ciężko, bo tak jak widzicie, to nie do końca pasuje. Tutaj z góry było też pogięte, ja już to tak lekko podprostowałem.
No i teraz trzeba przyjąć koncepcję, co z tym zrobić, bo tego całego nie będziemy wymieniać, tylko jednak jest decyzja, że będzie to naprawiane. Więc ja postanowiłem, że tutaj tą część czołową wytnę pewnie tak gdzieś tutaj, tu w ten sposób. I to, to będzie całe nowe, po prostu ta, ta górna część będzie cała nowa. A i tutaj wstawię z blachy dwójki ocynkowanej. Tutaj też oczywiście, tak jak jest to fabrycznie zrobione od środka, nie tak, że będzie tylko otwór, tutaj to okienko jest wycięte, ponieważ tu wchodziła nakrętka w ten sposób. No i ktoś sobie zrobił takie okienko do klucza, żeby można było to przykręcić. No ale to tak być nie powinno. Ja oczywiście tą nakrętkę wspawam tam i ona będzie zamknięta, będzie na stałe i normalnie będzie się śrubą tutaj przykręcać, tak jak to jest zrobione fabrycznie, że wkłada się te dwa otwory. Tam od tyłu jest nakrętka, która jest na stałe przymocowana i jest to po prostu śrubą skręcone. Także tutaj jest trochę roboty też z tym. No ale to zaraz biorę się za wycinanie, spawanie. Jakaś dobra godzina, półtorej i beleczka będzie zrobiona. Jak? To zobaczycie za chwilę. Przednią belkę mam już przygotowaną do spawania. Powycinane wszystkie elementy, które były skorodowane. Tak jak widzicie, tutaj całkiem sporo tego ubyło. Tutaj już jest gotowy element też do wstawienia. Spawano z tyłu nakrętką. Także to będzie tutaj w tym miejscu wchodzić. Jakoś tak. I to będzie wspawane. Tu jeszcze była jedna też dziura wyżarta. Od tej strony z kolei tutaj w tym miejscu powycinane kawałki, bo też było to skorodowane. I jeszcze jest jeden mały otworek tutaj w tym miejscu też była korozja. A za chwilę będzie to wszystko pospawane i belka będzie gotowa. I belkę przedniego napędu mam już wyspawaną. Tutaj ten naj, najtrudniejszy element, że tak powiem, to był, to był ten moment. Tu jest wstawione cała ta powierzchnia. Tutaj z bliska widać, jak to jest zrobione. Tu od środka też widać tam tą nakrętkę z gwintem przyspawaną. Tu jest też wspawane, wstawione. Także wszystko jest zrobione tak, jak to było zrobione fabrycznie.
Cóż jeszcze, od tej strony też tu ten kawałeczek jest wstawiony, widać. O, tutaj w tym miejscu. O, mieni się wszystko, ciężko widać nawet jest. I tutaj wspawałem tą nakrętkę, bo ona też przy odkręcaniu się oderwała, ona była przygrzana. W tej chwili jest przyspawana z dwóch stron, także tutaj na pewno będzie to też trzymać elegancko. No i tutaj jeszcze dalej od tej strony też były wstawione po obu stronach. Tutaj te kawałeczki są wstawione. Po zamalowaniu to praktycznie nie będzie widać, że tu nawet było cokolwiek robione. Także belka została odtworzona tak w stu procentach. Teraz czeka tylko na malowanie i po malowaniu będzie wkładana do samochodu. A samochodzik też już stoi i czeka. Pewne rzeczy zostały już tutaj zrobione. Jest troszkę poprawione wygłuszenie, założony już jest serwo, założony pompa od A B S u. Także powoli będziemy już to składać wszystko. Dzisiaj wziąłem się za przygotowanie ramy tylnego zawieszenia do malowania. Ona kupiona była w bardzo dobrym stanie, przyjechała prosto z Włoch i widać, że jeździła w ciepłych krajach bez soli. Jest naprawdę w znakomitym stanie. Natomiast ma takie miejsca, gdzie trzeba je troszkę doczyścić. Trochę jest jakiejś takiej minimalnej korozji w niektórych właśnie miejscach. Tutaj trzeba, no to już jest lekko przeczyszczone. I teraz na całość rzucę epoksyd. Później jakoś jeszcze nawierzchniowo, jakiś taki typu autorenolak i będzie znowu dobrze. Natomiast okazało się, że tutaj w jednym miejscu była mała wada przy demontażu. Ktoś po prostu łamał taką blaszkę, która trzyma tutaj linkę hamulca ręcznego. To jest właśnie ta blaszka i tutaj z tej strony niestety jej nie ma. Zostały tylko takie resztki, ja już to obciąłem. Ale już w tej chwili mam przygotowany taki element, bardzo podobny. Tu widzicie, wyszedł całkiem elegancko z blachy dwójeczki ocynkowanej. Także tutaj będzie na pewno to w jak największym porządku też. Nie powinno być żadnego problemu. Teraz tylko migomat przyspawam i będzie rama gotowa do pomalowania. No i mam pomalowaną tą ramę przedniego zawieszenia. No wyszło tak jak wyszło, nie jest jakoś tam elegancko, trochę zacieków narobiłem, ale chodziło o to, żeby było grubo. Tu nie musi być ładnie, to jest pod spodem. Ważne, żeby ta warstwa była odpowiednio gruba. Jest malowane tak dwa, nawet w niektórych miejscach trzy razy, ale jednak leciałem dosyć grubo. Farba była troszkę rzadsza po to, żeby tam powlewała się we wszystkie te szczeliny, te nierówności, szczególnie pierwsza warstwa. O, i jest elegancko. Tak samo i Tak samo tutaj z tyłu. Przód wisi z przodu, tył wisi z tyłu. Też tutaj ta tylna rama jest zrobiona tak, jak być powinno. Teraz jeszcze chyba ją zabezpieczę tym, tą masą bitumiczną taką, żeby jeszcze jedna warstwa była i wtedy już będzie gotowa do przykręcenia. Ramy do podwozia przedniego i tylnego zostały pomalowane. Ja tutaj też je pokryłem, oprócz tego, że były dwa razy malowane podkładem epoksydowym, to dodatkowo pokryłem ją tą masą do zabezpieczania podwozi. No myślę, że te trzy warstwy to będzie na pewno elegancko. I teraz jeszcze je zakonserwuję od środka G M P Gunem. Dzięki temu, że ten wężyk jest cienki, to też jest łatwo wejść. Nawet tutaj właśnie jest taka tulejka, sprawdzałem to wcześniej. Dosłownie tu jest jakieś jedenaście milimetrów, dziesięć i można wejść w każdy, w każdy kąt i elegancko to zrobić. No więc zaczynamy. No tak od początku, żeby było trochę widać, jak to działa. No świetnie. Dzisiaj zajmuję się czyszczeniem zacisków i jarzm od hamulcy. Tu w tej chwili mam przednie zaciski i macie po lewej już jest zacisk po wyczyszczeniu, no i po prawej jest jeszcze przed wyczyszczeniem. Ten lewy był nawet w gorszym stanie, ale i na tym widać, że tej korozji tutaj nie brakuje. No takie czyszczenie to jakieś dwadzieścia minut. Trochę czasu zajmuje, ale szlifierka z dobrą tarczą. I jeszcze wspomaga mnie takie urządzenie, taki młoteczek udarowy, szpilkowy i całkiem dobrze to idzie. Także kontynuuję. Sprężyny od amortyzatorów przednich nie będą wymieniane, dlatego postanowiłem je oczyścić, oczyścić, zagruntować R-stopem, później podkład antykorozyjny, no i na wierzch jakaś tam jeszcze farba. I no, jedną sprężynę mam już wyczyszczoną. Wygląda to w ten sposób. Tak jak tu widzicie, całkiem nieźle to wyszło. Faktem jest, że jest to trochę pracy, ale jednak jest też i efekt. Natomiast przed czyszczeniem ona wygląda w ten sposób. Są już te skorodowane dosyć głęboko, ale jeszcze nie na tyle, żeby je wyrzucać. Nie, nie przysiadły, są dosyć długie, także tutaj będzie to wszystko w jak największym porządku. Tylko trzeba je właśnie oczyścić, przygotować.
Sprężyny czyszczę za pomocą dwóch szlifierek. To jest taka szlifierka jedna z papierem ściernym, taka tarcza. I po prostu tu wszystkie te zewnętrzne elementy na tyle, na ile się da, to taką szlifierką jadę. A później do wykończenia używam tej szlifierki osiowej. Bardzo fajne, przyjemne urządzenie. Lekko pracuje. Zaraz zobaczycie, jak to działa w rzeczywistości. I teraz zmieniam urządzenie i jadę tym. No to tak, trochę jak u dentysty. Powiem Wam, że bardzo przyjemnie się pracuje tą maszyną. Ona po prostu nie, nie, nic się nie, nie zacina, nie zarywa, bardzo łagodnie bierze. Także fajne urządzenie. Jak ktoś robi tak różne rzeczy, to to bardzo fajna sprawa. Polecam też. Fiat po naprawie ma być nieco wyższy, tak lekko terenowy. No, z Pandy ma być S U V. Dlatego też tutaj jest taki dystans zrobiony pod właśnie sprężyny amortyzatora, żeby były one trochę dłuższe i to będzie jakoś w ten sposób założone i ma być o te cztery centymetry wyższy na zawieszeniu. No jest pomysł, nie wiem czy dobry, czy zły, no ale taki jest. Tak ma być to zrobione.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.